Zgaduję, że nie wezwałeś mnie, żeby powspominać stare dobre czasy, więc...
Milcz.
Rzeczka, złote kłosy, urocze miejsce i w sam raz na zasadzkę.
Innego bym nie wybrał. To jak, gotowy?
Zaczynajmy. Dobry wiatr wieje, zapach przynęty szybko się rozniesie.
No, teraz pozostaje tylko zaczekać. Chodź, przycupniemy tam w cieniu między brzuskami.
Powiedz, co zrobisz, jak już znajdziemy Yennefer? Masz na oku jakieś zlecenie?
Nie, jadę do Kaer Morhen.
Trochę wcześnie na zimowanie.
Tak, do śniegów daleko i to mnie martwi. Podobno na wschodzie Nilfgaard już przekroczył Pontar, czyli są tydzień marszu od Kaer Morhen. Jeśli tam trafią, zanim zasypie przełęcze, trzeba zatrzeć ślady, ukryć nasze ścieżki. A przy okazji zimowania przyjeżdżasz w tym roku?
A, może. Może w towarzystwie.
Musi być gdzieś niedaleko.
Chodź, przywitamy się.
Czekaj.
Kusza?
Wygrałem w karty, jak cię nie było. Może się przydać.
Wiedźmin z kuszą? To nie wbrew tradycji?
Dość gadania. Mamy gryfa do ubicia.
Stream, amber waves of grain. Charming place. Perfect for an ambush.
I know how to choose 'em. So, ready?
Let's start. Wind's good. Bait's scent will spread quickly.
Now all we have to do is wait. Come on. We can cower in the shade of those birches.
So tell me, once we find Yennefer, what'll you do? Got your eye on a contract?
No. I'll go to Kaer Morhen.
Little early to settle in for the winter.
Snows are a way off, yes. And that's what worries me. Nilfgaard's crossed the Pontar in the east. Puts them maybe a week's march from Kaer Morhen. If they reach the valley before snows can cover the passes, well, we need to cover our tracks, hide our paths. Speaking of winter and wintering, think you'll come this year?
Maybe. Might bring a guest.
Hear that? It's close.
Let's go give it a warm welcome.
Wait. Take this.
A crossbow.
Won it in a card game while you ran around. Might come in handy.
A witcher with a crossbow? We breaking with tradition?
Stop talking. Got a griffin to kill.
Co się stało z tarczą?
Zdjęłam.
Zdjęłaś? Może złote słońce zawiesisz?
Nie mogę tu mieć temerskich barw. Jeszcze przyjdą i karczmę spalą.
Może to prawda, co gadają, że cesarscy ci mili, że Nilfgaardzka kurwa.
Puszczę to w niepamięć Litka, bo wiem, że ci żal serce toczy.
Gówno wiesz. Powiesili mi siostrę, wywlekli ją przed klasztor jak psa. Powiedzieli, że w Nilfgaardzie nie ma miejsca na zabobony, że gniewu boskiego się nie boją. A ty nie boisz się? Gdyby nie Anulka, dzieciak by ci się pępowiną zadusił. Masz syna, bo cię siostra w połogu pilnowała. Nie boisz się gniewu boskiego? Nie boisz się, ty suko!
What happened to the lilies?
Took 'em down.
Took 'em down to hang a golden sun there now.
I cannot show Temerian colours. They'll come and burn the tavern down.
Maybe it's true what they say. You fond of the Imperials? You Nilfgaard's whore?
I'll let that pass. I know grief eats at your heart.
You know shit. They hanged my sister, dragged her out the cloister like a dog. Said Nilfgaard's no place for superstition, that they don't fear the wrath of the gods. And you, do you fear it? If not for Annie, your child would have choked on its navel string. You owe your son to my sister attending to the birth, and you don't fear the gods' wrath.
Let go!
You don't fear it, you cunt!
To nie myśmy zaczęli tę burdę.
Wymówki, wymówki. Cały ty.
I... Yennefer? A jak?
Dostałam raport, że w Białym Sadzie pojawił się Wiedźmin. Wiedziałam, że to ty. Że jedziesz moim tropem. Mogłam poczekać, aż mnie znajdziesz. Ale wiesz, cierpliwość nigdy nie była moją mocną stroną. Hm. Dobrze cię widzieć, Geralt. Jeszcze lepiej byłoby cię uścisnąć. Gdyby nie to, że jesteś cały we krwi.
Wybacz, nie spodziewałem się ciebie. Szczerze mówiąc, to w ogóle nie tak wyobrażałem sobie to spotkanie.
Mhm, a ja?
Bez obstawy Nilfgaardczyków, jak mniemam. Yennefer, nie zrozum mnie źle, też się cieszę, że cię widzę, ale jesteś nam chyba winna wyjaśnienia.
Udzielę ich, ale już w zimie. Szykujcie konie.
Tu też możemy porozmawiać. Niedaleko są urocze sady. Akurat kwitną, więc prawie nie czuć trupów.
Kusząca propozycja, ale niestety muszę powiedzieć nie. Widzisz, w zimie ktoś na ciebie czeka. Ktoś, kto czekać nie lubi. Cesarz Emhyr var Emreis. Dla przyjaciół biały płomień tańczący na kurhanach wrogów.
Wątpię, żeby zaliczył mnie do tego grona. Kiedy się ostatnio widzieliśmy, chciał mnie zabić.
Cóż, a teraz chcę ci złożyć propozycję.
Z gatunku tych nie do odrzucenia.
Ja nie odrzuciłam, choć mogłam.
Ciekawe, co zaoferował ci w zamian. Mało jest rzeczy, a jeszcze mniej ludzi, dla których byłabyś gotowa poświęcić swoją niezależność.
Im szybciej wyruszymy, tym szybciej się dowiesz.
A ty?
A ja pojadę w drugą stronę. Zdaje się, że zaproszenie do Wyzimy jest imienne. Poza tym mam co robić. Kaer Morhen, pamiętasz?
Tak, pamiętam. Dzięki za pomoc. I do zobaczenia.
Jak twój koń? Szybki jest?
Nie narzekam. Czemu pytasz?
Chciałabym wrócić za solidne miejskie mury tak szybko, jak to możliwe.
That brawl? We didn't start it.
Excuses, excuses. You've not changed a bit.
Y- Yen? How?
I received a report about a witcher who'd appeared in White Orchard. I knew it was you, looking for me. I might have waited until you found me, but... Well, you know me. Patience has never been my strong suit. It's good to see you, Geralt. I... I'd even embrace you, were you not covered in blood.
Sorry, wasn't expecting to see you. To be honest, this isn't at all how I imagined we'd meet.
How did you imagine it?
He didn't imagine you'd have a Nilfgaardian escort. Don't get me wrong, Yennefer. I'm glad to see you. But I do think you owe us an explanation.
And I shall provide it. In Vizima. Ready your horses.
We can talk here. Some charming orchards nearby. In bloom even, so you almost can't smell the corpses.
A tempting proposition. Sadly, I must say no. You see, someone awaits you in Vizima. Someone who doesn't like to be kept waiting. Emperor Emhyr var Emreis, or, to those on more intimate terms with him, the white flame dancing on the graves of his foes.
Doubt I number among that group. Far as I remember, last time we saw each other, he wanted to kill me.
Well, now he wishes to make you an offer.
The kind one can't refuse.
I didn't, though I could have.
Must have been a damn good offer then. Not many things you'd give up your freedom for, and even fewer people.
The sooner we set off, the sooner you'll find out.
What about you?
I'm going in the opposite direction. I somehow doubt the Emperor's invitation mentioned me. Besides, I've got things to do at Kaer Morhen, remember?
Yeah, I remember. Thanks for your help, Vesemir. See you soon.
How's your horse? Swift?
Can't complain. Why do you ask?
I'd like to be back behind some thick city walls as soon as possible.
Imgremie ep art Herzer, Deitfen Adan in Karn ep Morwud. Emhyr var Emreis.
Ukłon.
Wasza cesarska mość.
Areir ep to orde.
Evelien Namen Wadgen Wawort.
Tyle miesięcy na dworze Foltesta, a wciąż nie opanowałeś podstaw etykiety.
Znasz to powiedzenie. Starego psa nowych sztuczek nie nauczysz. Zgaduję, że nie wezwałeś mnie, żeby powspominać stare dobre czasy, więc...
Milcz. Moja córka Cirilla wróciła. Jest w niebezpieczeństwie. Tropi ją dziki gon. Masz ją znaleźć i przyprowadzić do mnie.
Jesteś pewien? Ciri przecież odeszła. Bardzo daleko.
Myślisz, że wzywałbym cię tu w środku wojny, gdyby to były plotki?
Myślę, że nawet cesarz może się mylić.
Zapomniałem, jaki jesteś bezczelny. Nie mam czasu ani specjalnej ochoty, żeby cię przekonywać. Zrobi to Yennefer. Po audiencji.
Ilu ludzi liczy twoja armia? Dwadzieścia tysięcy? Trzydzieści? Czemu akurat ja?
Wiesz przecież, bo ci ufa.
Ufa, prawda. Więc powiedz, czemu jej szukasz? Przecież nie chodzi o to, żebyście nadrobili stracone lata, prawda?
Chodzi o rację stanu, jak zawsze. Słuchaj, skończmy te podchody i tak się zgodzisz. Choćby dlatego, że ci zapłacę. Więcej niż zwykle bierzesz za zlecenie, znacznie więcej.
Zachowaj swoją hojność dla tych, którym twoje wojska spaliły domy. Zrobię to dla Ciri, nie ze względu na twoje złoto.
Twoje motywy mnie nie interesują, tylko rezultaty. Resztę powie ci Yennefer. Koniec audiencji. Meredith! Zaprowadź go do czarodziejki.
Ymgrymu ep Arth Kertzer. Daeth Adan in Carn eb Marvut. Emir var Emreis. Bow.
Your Imperial Majesty.
Arer ep the orde.
Avellian Namin Vatgern verwort.
So many months at Foltest Court, yet you still haven't mastered the basics of etiquette.
Know what they say? Can't teach an old wolf new tricks. Take it you didn't summon me to reminisce about the good old days, so...
Silence. My daughter Cirilla, she's returned. And she's in danger. The Wild Hunt pursues her. You will find her and bring her to me.
Are you sure? Ciri left. Went far, far away.
Do you believe I drag you here in the middle of a war to discuss a rumor?
I think anyone can be wrong, even an emperor.
I had forgotten how insolent you can be. I haven't the time to convince you, nor the desire, in fact. Yennefer will do that, after the audience.
How many men in your army? Twenty thousand? Thirty? So why me?
You know why. Because she trusts you.
She trusts me, yes. So tell me why you're looking for her. Doubt it's about making up for all those lost years.
For reasons of state, as always. Enough of this banter. You will agree regardless, if for no other reason than because I shall pay you more than you customarily receive for a contract. Considerably more.
Save your generosity for those whose homes your armies have razed. I'll do it for Ciri, not for your gold.
Your motives do not interest me. Only results. Yennefer will tell you the rest. This audience is finished. Mererid! Take him to the sorceress.